Siemanko, dzisiaj znowu otwieramy sobie paczkę z Biedronki. Jest to paczka za 18,99. Jest tutaj miks, miks, miks wszystkiego. I ogólnie ważny komunikat, mam jeszcze jedną paczkę z To Go'a nieotwartą. Mam jeszcze bardzo dużo rzeczy z To Go'a, więc będę robił konkurs na to wszystko, także zostaw obserwację i obserwuj, a my lecimy do unboxingu. Mordo, a jak chcesz kupować takie tanie paczki, to masz linka tam na górze, u mnie na profilowym. No dobra, lecimy. Masełko Mister Roślinne, jedna sztuczka. O, chlebek tostowy. O, jakiś przecier pomidorowy. Pepperoni. Pomidorek. Mozzarella w dwóch kawałkach XD. O, ser wypasiony. O, następny ser. Światowid cheddar. Kolejne salami. Szczerze, do kiedy ono jest? Do 20 sierpnia. Okej. Paróweczki. I mamy ciasto francuskie. 18,99. Paczucha, Biedronka, Too Good To Go. I zaraz skręcimy następny unboxing, także obserwuj, bo jest warto.